Kochana, chcesz mieć piękny, płaski brzuch? Zacznij wzmacniać mięśnie głębokie, a dzięki temu Twój kręgosłup przestanie również boleć. Co dzisiaj dla Ciebie przygotowałam? Zobacz, klęk podparty, barki wychodzą w górę. Super, mocno napinasz brzuch, który stabilizuje odcinek lędźwiowy kręgosłupa i robisz małe siłowanko sama ze sobą. Kto wygra? Twoja ręka czy Twoja noga? Zobacz, dłoń na kolano i teraz napierasz maksymalnie dłonią i napierasz maksymalnie kolanem i trzymasz tak parę sekund, nie zapadasz się w dół, wychodzisz tutaj w górę. Wydaje się szalenie proste, ale robi mega robotę nie tylko na brzuch, ale również na ramiona, na plecy. Więc kochana, nie zwlekaj, nie czekaj i przetestuj. Oczywiście zrób też na drugą stronę. Natomiast jeżeli, kochana, nie chcesz sama liczyć, zastanawiać się, jaką zrobić rozgrzewkę, jaki zrobić stretching, to nie czekaj i nie zwlekaj, tylko skomentuj tą rolkę słowem impuls, bo już 1 września ruszamy z kolejną edycją mojego autorskiego projektu Kobiety z Impulsem. Spalamy zbędne kilogramy, zmniejszamy obwody i przede wszystkim zarażamy się pozytywną energią. Nie możecie zabraknąć wskazówki dietetyczne, nawyki, które podkręcają metabolizm. Komentujesz impuls i poznajesz szczegóły i do zobaczenia po drugiej stronie. Będzie się działo.